Witajcie w następnej Ale Degustacji. Mam następne piwo z Aldika. Yeah. The Hop Foundry Underground Ales. Small Batch. Triple Hopped Golden Ale. No proszę. Potrójnie chmielone Golden Ale, 4,5% alkoholu. Rate Beer mówi, że zrobił to Hogbacks. Natomiast ja mam pewne wątpliwości. Jest tu podpis piwowara. Nie wiem, nie potrafię go rozczytać, bo to jest nabazgrane coś tutaj. Natomiast nie ma to żadnego związku z głównym piwowarem w Hogbacks. W ogóle niepodobne. Także jeżeli ktoś ma lepsze wiadomości i potrafi odcyfrować, co to jest, kogo to jest podpis i czy rzeczywiście pracuje w Hogbacks, czy gdzie indziej, no to byłoby fajnie, byśmy zrobili taką detektywistyczną robotę i odkryli, kto to rzeczywiście warzy. <clears throat> Także powiedziałem, 4,5% alkoholu. Chwalą się tutaj, że jest to uwarzone w małych porcjach, używając tylko Cascade, Galena i Magnum Hops. I nic więcej. Samych chmieli włożyli. Cudo. No cóż, jako źródła glutenu jest wymieniony jęczmień i pszenica, także podejrzewam, że <laughs> użyli tego też do produkcji. No cóż, no jest to potrójnie chmielone Golden Ale. Tyle się dowiadujemy. Ładne logo. Podoba mi się, ładne logo jest.
Jak widzicie, piana <laughs> wygląda paskudnie. Średnie pęcherzyki przetwarzają się bardzo szybko w duże i opadają. Także nie jest to miły widok. Piwo samo w sobie jest barwy słomkowej, klarowne raczej. Aromat zerowy. Może z puszki. Z puszki jest ciekawszy. Troszkę cytrusów. Taki zestowy. A ze szklanki nic. Tak, troszkę zestowy. Może gdzieś tam jakiś taki leciutki karmel, ale zesty cytrusowy. Na bardzo minimalnym poziomie, ale jest. Ze szklanki już nic nie wyczujesz. Dobrze, może coś w smaku. Ciało lekkie do średniego. Odrobina słodowości. Lekki karmel. Lekko przypalany karmel. Goryczka się pojawia od razu. I jest taka ziemisto-ziołowa. Gdzieś w tle pojawiają się takie zestowe akcenty. Ogólnie jest bardzo pijalne, sesyjne, odświeżające. No ale dupy nie urywa. Po pierwsze, nie ma aromatu. Po drugie, baza słodowa jest minimalna. Goryczka wchodzi od razu, bo nie ma kontry. Goryczka sama w sobie jest średnia, nawet niska, ale przez to jest bardziej wyraźna. No smak jest lepszy niż aromat, zdecydowanie. Jest taki milusi, delikatny, lekko karmelowo-cytrusowy. Naprawdę na bardzo niskim poziomie. Nie będzie nikomu nic przeszkadzać, chyba że ktoś po prostu nie lubi karmelu. No ale do tego trzeba się przyzwyczaić w angielskich piwa, niestety.
W posmaku, nie mówię w goryczce, bo goryczka przechodzi. W posmaku później jest takie lekki grapefruit, czego nie ma w goryczce. Dopiero w posmaku dalej jest lekki grapefruit. Ogólnie piwo jest bardzo delikatne. Nie czuć takich specjalnych dla Golden Ale aromatów. No jest troszkę tego karmelu, ale aromat sam w sobie nie jest taki Golden Ale. Po prostu go nie ma. W ogóle go. Nic nie ma. No nos trzeba wsadzić w szklankę i też nic nie będzie, no. Że mogłoby być lepiej. Natomiast jest to piwo budżetowe. Zdaje się, że 99 pensów kosztuje w Aldim za puszkę, także nie jest tak źle. No to jest, no, są lepsze piwa, nie? <laughs> Są lepsze piwa niż to. No ale jest to kraftowe, tak? Potrójnie chmielone. No niestety chyba nie jest wykorzystany potencjał tego potrójnego chmielenia. Zdaje się, że po prostu wrzucili po prostu 3 chmiele do kotła i uważają, że jest to potrójne chmielenie. To wszystko, bo aromatu brak. Jakby to było potrójne chmielenie na zimno, o, spodziewałbym się aromatu, prawda? Zero aromatu tutaj. Także mogłoby być lepiej, zdecydowanie. Natomiast nie powiem, żeby to piwo było jakieś paskudne i przeszkadzające. Na przykład do grilla, do czegokolwiek, tak, do popijania sobie i gadania. Jest okej, nie przeszkadza właśnie. <laughs> Fajnie się pije, nie? <laughs> Fajnie wchodzi, nie przeszkadza, bo prawie go nie czuć. Może jest łagodne, delikatne, prawie bezsmakowe, prawie bez aromatu. Cudo, nie? O to chodzi, żeby było <laughs> blisko wody. Nie, nie jest wodniste, zdecydowanie. Ma swoją teksturę, a także czuć, że się pije piwo. Także to jest dobra strona tego piwa. Spróbujcie, miejcie własną opinię, podzielcie się z nią pod tym filmem, tak żeby wszyscy wiedzieli, o co chodzi. No cóż, Chyba jednorazowy zakup i żeby spróbować po prostu. Mam nadzieję, że film się Wam podobał, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji, przynajmniej mam taką nadzieję. Wasze zdrowie. Cheers.